Jestem zaszczycony, że mogę dzisiaj wystąpić z wykładem inauguracyjnym. Bardzo dziękuję za to zaproszenie, wyróżnienie, ale też przyznam, że i pewien kłopot, bo muszę sprostać dość ważnemu tematowi, przedstawić go w miarę jasno, konkretnie, mianowicie mam mówić o wychowaniu chrześcijańskim wobec wyzwań współczesności. Ten problem troszeczkę mi się rozwiązuje, ponieważ znowu chcę nawiązać do homilii księdza arcybiskupa, który o niektórych uwarunkowaniach współczesnego życia, także wychowania, już wspomniał podczas mszy świętej. Zanim jednak dojdę do tych uwarunkowań, niektóre z nich wymienię, chciałbym najpierw skupić się na charakterystyce wychowania chrześcijańskiego. Czym ono jest? Czym odróżnia się od innego wychowania, czy może się odróżniać, które nie jest określane mianem chrześcijańskim? By odpowiedzieć na te pytania, przede wszystkim trzeba sięgnąć do dwóch dokumentów, w moim odczuciu podstawowych, jeśli chodzi o pedagogię katolicką, mianowicie do encykliki Divini Illius Magistri z 1929 roku o chrześcijańskim wychowaniu młodzieży, polski tytuł, i do deklaracji o wychowaniu chrześcijańskim Soboru Watykańskiego II. Dlaczego właśnie do tych dokumentów? Dlatego, że one w miarę precyzyjnie określają, czym jest chrześcijańskie wychowanie, na co się przekłada, jakie są jego cele, jakie są zadania, kto jest podmiotem tego wychowania i jakie środki stosować, by osiągnąć środki, sposoby, by osiągnąć cele. W encyklice Divini Illius Magistri czytamy, że wychowanie chrześcijańskie jest najlepsze z możliwych. I ono ma być tak prowadzone, by urobić w wychowanku świętość, by odtworzyć niejako w wychowanku samego Chrystusa. Wychowanie, o którym mówi Divini Illius Magistri z 1929 roku, definicja wychowania chrześcijańskiego, oparta jest na podstawach dogmatycznych.
Jedna z takich podstaw dogmatycznych to dogmat o stworzeniu. Mianowicie encyklika wychodzi z założenia, że człowiek został stworzony przez Boga. Zatem i wychowanie człowieka powinno ten fakt uwzględniać. Wychowanie powinno być tak prowadzone, tak ukierunkowane, by człowiek poprzez doskonalenie się osiągnął świętość, osiągnął niebo, osiągnął odkupienie. I trzeci ważny dogmat, który znalazł się u podstaw definicji wychowania chrześcijańskiego w Divini Illius Magistri, to dogmat o uświęceniu, który mówi, że w wychowaniu chrześcijańskim trzeba koniecznie uwzględnić łaskę uświęcającą, dary Ducha Świętego. Jakie to ma praktyczne przełożenie dla wychowania chrześcijańskiego? Mianowicie takie, że wychowanek nie może się sam wychowywać. Wychowanie musi być oparte i jest oparte na trwałych wartościach wypływających z Ewangelii, ale również w tym wychowaniu chrześcijańskim potrzeba kogoś, kogo nazwijmy mistrzem. Potrzeba kogoś, kto będzie wskazywał drogę, jak iść, jak się zachowywać i co robić. Potrzeba po prostu autorytetu nauczyciela, autorytetu świadka. W wychowaniu chrześcijańskim opartym o podstawy dogmatyczne tutaj wymienione, chodzi również i o to, by nie skupić się tylko na środkach i metodach naturalnych wychowania. Potrzeba czegoś więcej, by wychowanek, czy by w wychowaniu osiągnąć założony cel, świętość, niewątpliwie trzeba korzystać z łaski uświęcającej, która płynie poprzez sakramenty święte. To właśnie w tym miejscu encyklika w jakimś mierze dotyka dekretu Quam Singulari o wczesnej Komunii Świętej, który właśnie zwraca uwagę, że dziecko w momencie, w chwili, kiedy już może rozeznać między chlebem eucharystycznym a zwykłym chlebem, może być dopuszczone do Komunii Świętej. Nawiązuję do wypowiedzi trochę, nie wiem, czy Państwo zauważyli, ale księdza rektora. Do tego chłopca. Ten przykład mnie bardzo ujął, ale miałem to powiedzieć i bez tego przykładu, znaczy to, co powiedziałem.
Mianowicie w dekrecie Quam Singulari papież Pius X zwraca uwagę, jak ważną jest kwestią jak najszybsze, możliwie najszybsze przyjęcie Komunii Świętej przez dziecko i uzasadnia dlaczego. Dla zachowania niewinności dziecka. Można powiedzieć, że w sposób trochę taki przedmiotowy traktuje sakrament Eucharystii. Instrumentalny, mianowicie dziecko przyjmie Komunię Świętą, przyjmie sakrament i automatycznie niejako zachowa w sobie niewinność. Szanowni Państwo, zarówno dekret Quam Singulari, jak i encyklika Divini Illius Magistri, wypowiadając różne kwestie, artykułując różne kwestie, włącznie z definiowaniem wychowania chrześcijańskiego, czyni to w konkretnych uwarunkowaniach kulturowych, w konkretnych uwarunkowaniach religijnych. Do nich troszkę też nawiązał ksiądz arcybiskup w swojej homilii, zwracając uwagę, że w wieku XIX, w wieku XX dochodzi do zaburzenia, jeśli chodzi o pewne systemy, które w sposób jednoznaczny wskazywały, co jest wartością, co jest fundamentem, na którym można budować, na którym można rozwijać życie człowieka. Właśnie do tej kwestii nawiązuje Pius XI w Divini Illius Magistri. Z jednej strony bardzo pozytywnie się wypowiada o wychowaniu chrześcijańskim jako jedynie dobrym dla człowieka, ponieważ dzięki takiemu wychowaniu można wychować dobrego chrześcijanina i uczciwego obywatela. Taki cel powtarza się właściwie jak refren aż do Soboru Watykańskiego II w różnych dokumentach papieskich, również i w encyklice Divini Illius Magistri. I równocześnie Pius XI, wskazując ten cel i mówiąc, że wychowanie chrześcijańskie jest najlepsze, przestrzega przed naturalizmem wszelkiego rodzaju. Naturalizmem, który w jakiejś mierze, nawet w obszarze pedagogiki, więcej na ten temat pan profesor Zieliński wypowiedział, w obszarze pedagogiki bardzo silnie przeniknął do różnych po prostu prądów i do różnych ujęć.
Szanowni Państwo, tak określone wychowanie chrześcijańskie, takie określenie, rozumienie wychowania chrześcijańskiego jako wychowania, które ma rozwijać człowieka, ale w świetle Ewangelii, w świetle nauki Jezusa Chrystusa, w oparciu o podstawy dogmatyczne w teologii, przetrwało praktycznie do Soboru Watykańskiego II. Bardzo silnie przy takim wychowaniu akcentuje się rolę głównych środowisk wychowania: rodziny, Kościoła i szkoły. Przy czym, mówiąc o szkole, przede wszystkim zwraca się uwagę na szkołę katolicką jako tę najlepszą, która może zabezpieczyć realizację wszystkich celów związanych z wychowaniem chrześcijańskim. Przychodzi Sobór Watykański II, pojawiają się różne dokumenty Kościoła, wiemy, że jest ich 16, wśród nich są konstytucje, jedna konstytucja, konstytucja dogmatyczna o Kościele, która jest spojrzeniem na wnętrze Kościoła, i konstytucja duszpasterska o Kościele w świecie współczesnym, która pokazuje relacje Kościoła do świata. Można powiedzieć, dwie kolumny, na których zbudowane jest całe nauczanie Soboru Watykańskiego II, ważne również dla określenia, czym jest wychowanie chrześcijańskie. Określenie wychowania chrześcijańskiego bezpośrednio otrzymujemy, jeśli chodzi o Sobór Watykański II, w numerze drugim Deklaracji o wychowaniu chrześcijańskim. Zanim jednak Sobór Watykański II określi, czym jest wychowanie chrześcijańskie, najpierw w pierwszym numerze Deklaracji o wychowaniu chrześcijańskim ojcowie Soboru wyjaśniają, czym jest w ogóle wychowanie. I właśnie w tym pierwszym numerze Deklaracji o wychowaniu chrześcijańskim po raz pierwszy pojawia się stwierdzenie tak zwanego biernego prawa dziecka do wychowania. Jak ono jest interpretowane? Mianowicie każde dziecko, każdy człowiek, który się narodził, ma prawo być wychowywanym. Do tej pory, czyli przed Soborem Watykańskim II, przede wszystkim zwracano uwagę na czynne prawa, które posiadają, czynne prawa do wychowania, które posiadają poszczególne środowiska wychowania, już wymienione, jak rodzina, Kościół i szkoła. Natomiast tutaj po raz pierwszy pojawia się stwierdzenie, że każdy ma prawo do tego, by być wychowanym.
Po tym stwierdzeniu pojawiają się bardzo ważne kwestie dotyczące tego, w którym kierunku ma iść wychowanie. Że ono ma uwzględniać indywidualne cechy wychowania, że każdy ma prawo do tego, by jego rozwój intelektualny się dokonywał odpowiednio, duchowy, moralny, ale także w wychowaniu, nazwijmy to czysto ludzkim, zwraca się uwagę, że każdy człowiek ma prawo do tego, by być wychowywanym religijnie. No i oczywiście aspekt wychowania społecznego, przy którym zwraca się uwagę, że to wychowanie ma być ukierunkowane na życie, współżycie z innymi ludźmi, na czynienie pokoju w świecie. Po tych stwierdzeniach pojawia się określenie wychowania chrześcijańskiego. Ojcowie Soboru zwracają uwagę na to, że w wychowaniu chrześcijańskim realizuje się także wychowanie czysto ludzkie. Mówiąc innymi słowy, nie można być chrześcijaninem, nie będąc człowiekiem. Ale równocześnie zwracają uwagę, że wychowanie chrześcijańskie przynosi nowe wartości poprzez łaskę, którą człowiek otrzymuje w sakramentach świętych, poprzez uświęcenie, które człowiek otrzymuje w sakramentach świętych. Właśnie w określeniu wychowania chrześcijańskiego bardzo silnie wybrzmiewa, że chrześcijanin, który przyjął chrzest, jest zobowiązany do tego, by być świadkiem Chrystusa wszędzie tam, gdzie jest posłany. Widzimy, jeżeli porównujemy te dwa określenia wychowania, widzimy pewne cechy zbieżne, ale równocześnie zauważamy, że w deklaracji o wychowaniu chrześcijańskim bardziej dowartościowuje się osiągnięcia nauk pedagogicznych, psychologicznych, bardziej na przykład pedagogicznych, psychologicznych, ale socjologicznych również. I to, co jest nowe, to przede wszystkim ojcowie Soboru, można powiedzieć, po raz pierwszy w Kościele wypowiadają się w ogóle na temat wychowania przysługującego każdemu człowiekowi, czyli mówiąc kolokwialnie, czysto ludzkiego. To, co jest ważne, trzeba również dodać, że na Soborze Watykańskim II bardzo silnie akcentuje się rolę wychowawcy, ale również podkreśla się, że wychowanek powinien być autorem swego życia. Dotyka się kwestii samowychowania.
Można powiedzieć, że to ujęcie Soboru Watykańskiego II bliskie jest personalizmowi chrześcijańskiemu opisanemu przez Piero Viotto w takim dziele Pedagogia Generale. Profesorowie z Mediolanu kiwają głowami, że jest takie dzieło. To można powiedzieć podstawowa lektura wszystkich nauczycieli. W tym dziele przedstawiane są różne prądy pedagogiczne, między innymi mówi się o personalizmie, zwracając uwagę, że personalizm pedagogiczny związany jest z myślą chrześcijańską. To jest jedno, a przede wszystkim, a drugie, że w personalizmie, tak rozumianym personalizmie, personalizmie chrześcijańskim, wychowanek postrzegany jest jako osoba, która ma swój początek w Bogu i swoje spełnienie w Bogu. Proszę zauważyć, że na początku wychowania i na końcu wychowania jest Bóg, czyli są wartości, które od Boga pochodzą. Określenie chrześcijańskiego wychowania, jego cechy zostało rozwinięte bardzo przez Jana Pawła II w nauczaniu Jana Pawła II, ale za krótki czas, by o tym mówić. Chcę przejść jakby do drugiego pytania. Jak to już unowocześnione czy nowoczesne wychowanie chrześcijańskie ma się do współczesności? Czy możemy je realizować? Na jakie natrafia problemy? No, jeden z pierwszych problemów to jest kryzys wartości. Wychowanie chrześcijańskie oparte jest na trwałych wartościach. Oparte jest, jak powiedzieliśmy, jak encyklika Divini Illius Magistri stwierdziła, później się to powtarza, na podstawach fundamentalnych, teologicznych podstawach wręcz. Natomiast przy kryzysie wartości pod znakiem zapytania w ogóle stoi wartość jako wartość. Widzimy to chociażby w postmodernizmie, ale też po postmodernizmie, prawda? No w postmodernizmie jedna z tez głosi, że to my, dane środowisko określa, co jest wartością. Zatem dana rzecz w konkretnym środowisku może mieć dużą wartość, może być piękna, a w innym środowisku w ogóle nie liczyć się jako wartość. Żeby to upoglądowić, był pewien spór co do arcydzieła, do którego była artystka przekonana, że wykonała arcydzieło.
Szczegółów nie będę przedstawiał, natomiast przy ocenach także recenzentów wybrzmiewało, że nie jest to arcydzieło, tylko brzydota. Nie wiadomo, z czym to powiązać, prawda? Natomiast ona próbowała uzasadnić, że to jest jednak arcydzieło, czyli przywoływała pewne kwestie, uzasadnienia, które były dla niej ważne i uważała, że ma prawo do tego. Jeżeli mówimy o kryzysie wartości, więcej by ksiądz profesor Skorowski na ten temat powiedział, bo się tym przecież zajmował, no to kwestia wolności, definiowania, czym jest wolność, prawda? Dzisiaj dotykamy to po prostu samowoli. W kontekście nawet takiej wartości jak życie widzimy, jak wiele jest postaw, które nawet przeciwko życiu, które są argumentowane. Jestem wolny i mam prawo wypowiedzieć swoje zdanie. Mam prawo tego zdania bronić. Problemem, na który natrafiamy, już bardziej on dotyczy sposobów wychowania, środków wychowania, to jest rozwój elektroniki, rozwój mediów elektronicznych. Z jednej strony się tym cieszymy, z jednej strony jest to faktem. Od wielu lat mówi się, że żyjemy w cywilizacji cyfrowej, w cywilizacji informacji. Informacja stała się towarem, ale też w tej nowej już cywilizacji zmieniły się paradygmaty edukacji. Proszę zauważyć, że relacja mistrz-uczeń zniknęła. Że bardzo często i bardzo szybko zmienia się, że tak powiem, podmiotowość tego, kto jest nadawcą i kto jest odbiorcą. W danym momencie odbiorca może stać się nadawcą, robiąc na przykład swoją stronę internetową, prawda? Dla młodzieży nie ma z tym problemów, a myślę, że dla dzieci również. Zmienia się mentalność. Dla przykładu zostało przeprowadzone przez jedną z firm, no niech będzie Microsoft, bo to ta firma, taki sondaż, jak młodzież traktuje telefon komórkowy, do czego go używa. Więc prowadzący ten sondaż zadawali proste pytanie, pokazując telefon komórkowy, do czego to służy? Więc młodzież odpowiadała, średni wiek szkolny, czyli gimnazjalny, gry, później ściąganie filmów. Na szóstym, siódmym miejscu pojawiała się odpowiedź, to jest telefon.
Czy nam się podoba, czy nie podoba pokolenie, któremu już przypruszyło włosy, <laughs> spojrzy na telefon komórkowy, od razu powie telefon, przecież do rozmów, do komunikacji. To nie jest takie oczywiste dla współczesnego dziecka i młodego człowieka. I właśnie też zmieniają się paradygmaty edukacyjne. Bardzo często ten młody człowiek chce być kreatorem, chce uczestniczyć, prawda, w sposób aktywny w przyjmowaniu wiedzy, ale też i podawaniu wiedzy. Zrobiliśmy taki swego rodzaju eksperyment, mianowicie na klasy trzecie szkoły podstawowej w oparciu o podstawę programową katechezy Kościoła katolickiego w Polsce. Chcę uśmiechnąć się do księdza profesora Tomasika teraz, bo on koordynatorem jest. I w oparciu o program uczenia religii dla klas trzecich szkoły podstawowej przygotowaliśmy lekcje na tablecie. Zrobiliśmy to z firmą Young Digital Planet z Gdyni, przy czym ta firma współpracuje z jakąś firmą ze Szwecji, a może to jest nawet firma szwedzka, nieważne. Firma ta zajmuje się metodami, które odpowiadałyby mentalności współczesnego dziecka i współczesnego człowieka. No, na przykład przygotowuje od strony metodycznej na tabletach książki dla Chińczyków. Dotyka się jakąś dziewczynkę, która do Chinki jest podobna, dziewczynka rączkę podnosi, prawda, coś tam się otwiera, dziecko coś musi zrobić, coś napisać, a może nawet powiedzieć. Jest interakcja. Jak ten program został przyjęty? Niezależnie czy miasto, czy wieś, entuzjastycznie. To był program, czyli treści programowe były te same. Zmieniliśmy metodę podania, metodę przekazu informacji na metodę interakcji, włączając, jeżeli są rodzice, rodziców, dziadków i tak dalej. Czyli z jednej strony rozwój mediów elektronicznych jest zagrożeniem, bo jest. Nie tak dawno pojawili się Amerykanie z Florydy, którzy prosili nas, byśmy, słysząc o tym, że mam Wydział Teologiczny, wypracowali może jakiś sposób na to, aby w wychowaniu kształtować już w młodym człowieku, najlepiej w dziecku, takiego wewnętrznego policjanta, który by powstrzymywał dziecko, młodego człowieka od korzystania ze stron, na które nie powinien wchodzić, internetowych stron czy też treści, których nie powinien przyjmować.
Jeżeli dotykamy współczesnych uwarunkowań, koncentrując się na tych niestety negatywnych, to musimy też zauważyć, że jest w ogóle kryzys autorytetu, prawda? Pięknie o autorytecie mówił Pius XII, który od strony Watykanu przygotował poprzez nauczanie, przemówienia radiowe wiele treści, które znalazły się później w nauczaniu Soboru Watykańskiego II, ale między innymi w jednej z takich wypowiedzi, w tych radiomessaggi, podjął kwestię autorytetu. Mówił, że z jednej strony autorytet jest dany. Za autorytetem stoi instytucja, prawda? Będzie to instytucja rodziny, instytucja kościoła, instytucja szkoły, ale równocześnie autorytet jest czymś, co jest zadane. Ten, który jest autorytetem, ma o ten autorytet dbać, by jego nie stracić. Dzisiaj, jak widzimy, te autorytety są w różny sposób przekreślane, ośmieszane, czy prawda, czy nie, po prostu czasami na te autorytety się pluje. Pluje się na instytucje, które uwiarygadniają autorytety. Zatem jest to okoliczność dość trudna dla realizacji celu wychowania chrześcijańskiego, w którym zwraca się uwagę, że ważne są w tym wychowaniu środowiska wychowania, ważne są autorytety, zwłaszcza autorytet rodziny, autorytet rodziców. Szanowni Państwo, żeby Państwa nie zanudzić, bo widzę, niektórzy patrzą na zegarki i słusznie, dlatego że pierwszy wykład powinien być krótszy. Byłby krótszy, ale zostawiłem prezentację w mieszkaniu, <laughs> już nie miałem czasu by wrócić. Nie wiem, czy to gorzej, czy lepiej dla wykładu. Zmierzam do końca. Jakie wnioski? Przede wszystkim takie, że wychowanie chrześcijańskie zbudowane jest na trwałych podstawach, trwałych wartościach. Pewne kwestie dotyczące wychowania chrześcijańskiego ciągle się powtarzają, ale równocześnie w zależności od uwarunkowań społecznych, od uwarunkowań kulturowych, tego problemu nie miałem czasu już poruszyć, nieraz i gospodarczych, i politycznych, po prostu się zmienia. Powinniśmy być na to uwrażliwieni. Drugi wniosek, jaki się nasuwa, to taki, że wychowanie chrześcijańskie w tej odsłonie już Soboru Watykańskiego II, ale zwłaszcza w tej pięknej, bogatej treściowo interpretacji Jana Pawła II, jak najbardziej jest do zaproponowania właściwie każdemu.
W tym nowym ujęciu wychowania chrześcijańskiego, posoborowym ujęciu wychowania chrześcijańskiego znajdziemy płaszczyzny porozumienia ze wszystkimi, niezależnie jakie religie czy jakie światopoglądy oni by prezentowali. No bo chociażby takie stwierdzenie, które ważne jest dla wychowania społecznego, które niejednokrotnie na różnych kursach dla nauczycieli definiuje się jako uczenie kogoś, by umiał odnaleźć się w grupie. A co mówi Jan Paweł II na temat wychowania społecznego? Wychowanie jest obdarzaniem człowieczeństwem i trzeba tak wychowywać, by człowiek, powiemy wychowanek, nie tylko umiał żyć z innymi, ale żeby umiał żyć dla innych. Życzę nam wszystkim, a zwłaszcza tym, którzy trud studiów seminaryjnych w Wyższym Seminarium Duchownym tu na Tarchominie podejmują, abyśmy potrafili żyć dla innych. Dziękuję bardzo.